Hej, hej, witam serdecznie na vlogu do kawy i jestem u Danusi. Cześć Danusia.
Cześć.
E, większość e, z moich widzów, którzy są ze mną od bardzo, bardzo dawna, znają Danusię, dlatego że Danusia się pojawiała we vlogach wakacyjnych z Portugalii, e, we vlogach panieńskie, porwanie, przeprowadzkowych vlogach z zeszłego roku, dwa tysiące osiemnasty to było?
Przeprowadzkowych. Tak.
Jezu, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty, dziewiętnasty, to było z roku dwa tysiące dziewiętnastego i też się pojawiłaś we vlogu z porwania. Oczywiście postaram się jak największą ilość vlogów, jeżeli chcecie zobaczyć vlogi właśnie z udziałem Danusi, podlinkować w opisie na dole. A dzisiaj jestem dlatego, że co robimy tutaj? <laughs> Dańka, co robimy?
Imprezkę.
Nie, my dzisiaj imprezki nie robimy, tylko ty szykujesz imprezkę swoją czterdziestkową, na którą czekałaś, excuse me, moi, ile?
Szykujemy. Prawie trzy miesiące.
Trzy miesiące, tak. Trzy miesiące e, temu e, Danusia miała czterdzieści lat. Niestety nie dane jej było zrobić e, imprezy z wiadomych w ogóle przyczyn i e, postanowiła zrobić ją teraz, we wrześniu. E, I tak, co robimy? Co ty, Danusia, robisz tutaj?
Tu robię sobie taką glazurkę na tort mój, która jest, składa się z masełka niesłonego i z mleka skondensowanego.
Ja to może... No, także będzie bardzo pyszny tort. Yy, ale będzie bardzo dobry, dlatego że w ogóle yy, ja bardzo lubię to mleczko skondensowane.
Ale co to z tego wyjdzie, to zobaczymy.
Yy, jak większość. Yy, także z tym posmakiem będzie fajne.
Patrzcie, trzyma się łyżki, nie?
Mhm.
Czyli może i się będzie trzymało tortu.
Mhm, mhm. No. A ja tutaj przystąpiłam do robienia sałatki i także będę robiła sałatkę śledziową, śledzie pod pierzynką. I to był przepis yy, od yy, Joanny Aśki Jagody z kanału Joanna Aśka Jagoda. I w zeszłym roku prezentowałam go na Vlogmasach. Tyle, że w tym roku robię wszystkie te same składniki. Oczywiście gdzieś tam zeszłoroczny Vlogmas podlinkuję również, albo tutaj się Wam odnośnik wysunie. Tylko postanowiłam wzbogacić tą sałatkę właśnie śledziową, czyli śledzie pod pierzynką, bo wiadomo, tutaj będzie szedł ser tarty. Tak, cebulką. Cebulką czerwoną, dlatego że Asia, jak go prezentowała, nie podawała właśnie w składnikach tej cebulki czerwonej, a ja mam wielką ochotę sprawdzić jeszcze, jak cebulka właśnie gdzieś tam wzbogaci ten cały smak. I co, Danusia? Tutaj widzę, że przyniosłaś podstawy do torta, czyli będzie co? Raz, trzypiętrowy tak jakby. I co, ma te biszkopty piekłaś?
Tak.
Wow, jestem pod wrażeniem, ale to ty miałaś takie trzy formy, czy...
Tak.
Ty masz takie trzy formy na torta?
No pożyczyłam sobie.
Aha.
I tak, sałatka prawie skończona. E, jeszcze chciałam Wam tak na szybkości pokazać, co ja dałam. Groszek zielony, ser żółty starty, e, sos tatarski. Tu jak odgrzebiemy te groszki wszystkie, to jest zielona, zielona cebulka, Boże święty, czerwona cebulka i oczywiście główny y, składnik, czyli śledzie, śledzie Matiasy. I za chwileczkę oczywiście jeszcze dopieprzę. Yy, sprawdzę, czy aby dosolić albo nie dosolić. I jeszcze mam przygotowany ser, tutaj jest tarka starty, yy, bo oczywiście jak przełożymy to do miseczki, to na sam wierzch pójdzie taki, taka ozdoba w postaci sera startego. Sałatka zrobiona, jeszcze tylko wystarczy, że za chwilkę wsypię tutaj ser. Danusia już mi myje pietruchę, dlatego że do ozdoby tego sera użyję pietruszki, trochę papryki i trochę, i trochę też pieprzu użyję. Ale wiecie co, przypominają mi się święta, dlatego że ja tą sałatkę robiłam na święta. Także jakoś, jak, jak, jakoś taki mam świąteczny nastrój teraz. <laughs> Tak się prezentuje efekt finalny sałatki. Oczywiście pierzynka składa się z sera żółtego, e, e, pietruszka zielona, trochę pieprzu i trochę takiej papryki chili. I myślę, że właśnie wszystkie te składniki, które dzisiaj użyłam, dodadzą takiego coś w tej sałatce. Myślę, że będzie smakowała. Danusia? Jak myślisz?
Na pewno.
Na pewno, no nie?
No.
Okej, to możesz wsadzać.
Ja już znam smak.
Tak, bo próbowałaś, możesz wsadzać do lodówy. No i tak, Danusia mi tu mówi: Agnieszka, proszę Cię, nie, nie nagrywaj, bo ten tort nie nadaje się do vloga. A ja mówię, właśnie tym bardziej się nadaje, bo to jest taki typowo domowy tort robiony w domu, własnoręcznie przez Danusię. <laughs> I słuchajcie, to nie jest finalny oczywiście efekt, bo finalny będzie jutro i Danusia mi powiedziała, że co będziesz tutaj dawała?
Bratki i truskawki prawdopodobnie.
Ten tort będzie ozdobiony bratkami, truskawkami, także jutro na pewno Danusia pozwoli, że przyjdę tu z kamerką, żeby troszeczkę pofilmować Twoje urodzinki. Co? Tak troszeczkę, mini, mini. I e, pokażę Wam, jak ten tort finalnie się prezentował, dlatego że ja już oczami wyobraźni widzę, e, że to będzie naprawdę przepiękny tort. Hej, hej i witam Was w kolejnym dniu vloga. E, wczoraj skończyłam nagrywać u Danusi, dzisiaj już jest piętnaście po trzeciej, a ja dopiero jadę z kartką, e, którą kupiłam na jej urodziny, e, a mamy być na godzinę szesnastą. Także no mam nadzieję, że te czterdzieści pięć minut y, y, nam starczy, bo jeszcze jedziemy do znajomych.
Wiozę kieliszki do szampana, dlatego że e, nasi bardzo bliscy znajomi e, kupili właśnie dom, a wczoraj odebrali klucze, więc taki wstępny pierwszy prezent to są kieliszki do szampana, żeby po prostu mieli często co w domu świętować. To taki amulet y, na szczęście, tak zwany. Ja do swojego domu również kupiłam takie kieliszki. Y, I ogólnie y, chciałam Wam powiedzieć, że miałam zamiar zrobić Danusi prezent, bo ona ostatnio się interesowała bardzo y, koreańską pielęgnacją y, i mnie podpytywała, czego ja używam, jakich produktów, czyli wiecie, y, całe, całe etapy dziesięciu kroków jej mówiłam co, jak, dlaczego. Y, bo ogólnie jakbyście nie wiedzieli, to jestem wielką fanką koreańskiej pielęgnacji i ją stosuję ogólnie na co dzień. Także Danusia bardzo głęboko zaczęła się tym interesować. I na początku myślałam, dobra, kupię jej cały zestaw, czyli i toniki, tonery, serum, maseczki, peelingi i tak dalej, i tak dalej. Ale finalnie stwierdziłam, że po prostu wsadzimy do koperty pieniążki i ona sobie sama wybierze produkty, markę, może ma jakąś tam swoją ulubioną markę kosmetyczną. Także zobacz, ta, taki, ma, taki miałam y, po prostu y, pomysł na początku, żeby kupić, ale jednak stwierdziłam, że y, pójdę na łatwiznę i do góry nogami trzymam. I po prostu damy jej pieniążki. A teraz się zbieramy, bo podjechaliśmy pod dom znajomych. Idziemy na szybkości po prostu dać im taki pierwszy prezent. My już wróciliśmy do domu i tutaj Wam chciałam pokazać yy, prezenty od Anety ze StylVlogAneta. Anetka była u mnie dwa tygodnie temu. Razem nagrywałyśmy vloga. Jeżeli ktoś ma ochotę, nie, nie oglądał tego filmu, to zostawię Wam y, link w opisie i odnośnik się tutaj y, pojawił, pojawi u góry. I w ostatnim właśnie vlogu, we wspólnym vlogu z Anetą, zapomniałam o tym wspomnieć w ogóle i zapomniałam pokazać, więc czynię to teraz. I yy, Anetka kupiła mi taką mgiełkę do ciała yy, Soul Ibiza Dreams. Yy, ona bardzo ładnie pachnie, yy, tak fajnie yy, wiosenno-letnio. Bardzo fajna jest taka na lato, o, taka odświeżająca, kwiatowa. Yy, bardzo mi się ten zapach podoba. Yy, kupiła... O, kupiła kinderki dla Lukaska. Dominika! Chodź, bo mam coś dla Lukaska. Tylko Lukaska akurat nie ma, bo z tatą y, pojechał y, na wycieczkę. Masz, przechowaj dla Lukaska. To są kinderki dla niego od Anety. I <laughs> tutaj jeszcze y, niebieską kredkę do oczu.
Dziękuję.
I przyznam się Wam, że ja dawno, y, ja przeważnie używam czarnej, ale kiedyś, pamiętam bardzo, bardzo dawno temu, gdzieś tam zieloną kredką y, próbowałam się malować i mm, no i spróbuję, zobaczymy, jak y, będzie wyglądała. To jest y, marka Avon i to jest ta wersja Diamonds. I ostatnim prezencikiem, y, oczywiście wiem, co tutaj się znajduje i to jest marka Rituals. Ja markę Rituals bardzo lubię. Miałam kalendarz adwentowy, y, także produkty są y, Fajne z tej marki, bardzo polecam. Ale nie wiedziałam i nie miałam pojęcia, że Rituals ma takie coś jak na przykład kubki do kawy czy do herbaty. I to jest jeden z ulubionych właśnie kubków Anety, dlatego że ona często, widzę, gęsto pije herbatkę czy kawkę w, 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 tym, w tym kubku, bo dlatego, że kupiła mi taki sam jak ona ma. Tutaj jest karteczka z Rituals. I zaraz to odpakujemy. Dominika! Donia! Chodź mi pomóż, bo wiesz co? Nie mogę sobie odpakować jedną ręką. I tak się prezentuje kubeczek. Tu jest spodek. Można zaparzyć sobie herbatę czy tam kawkę i przykryć tym spodeczkiem, żeby, wiecie, lepiej się zaparzyło. Ja to pamiętam, że kiedyś y, u mnie w domu parzyło się y, kawę czy herbatę, przykrywało się takim spodkiem, wiecie, przeźroczystym, y, szklanym. I bardzo mi się podoba ten kubeczek. Naprawdę nie mam takiego podobnego w swojej kolekcji, także yy, taki fikuśny jest. Mega. Bardzo ładny. Yy, I z przyjemnością będę w nim piła kawę czy herbatę. Anetko, jeśli to oglądasz, jeszcze raz Ci dziękuję yy, za te prezenty. A tu zobaczcie, co ja mam takiego pięknego. Pięknie ozdobiony słój z A P Academy of Soap, czyli od Ani Pląder z mydlarni. I mam tutaj puder kryształ do kąpieli, czyli mam, to jest sypki, to macie, tak jak macie bomby do kąpieli, sole do kąpieli, to jest coś właśnie w tym stylu, tylko że to jest puder, który przepięknie Ania ozdobiła i to nie jest dla mnie. Popatrzcie, jak pięknie w środku się wszystko prezentuje. To nie jest dla mnie. Ja idę dzisiaj, jak wiecie, na urodziny na czterdziestkę Danusi i Ania prosiła, żebym jej to przekazała od niej. Także mam prezent dla niej ekstra, o którym ona się dopiero dowie za chwilę. Ania zawitała. Cześć, Aniu.
Cześć!
Jesteś na vlogu, jakbyś nie wiedziała. Danusia tu już przyrządza e, nasz najbardziej ulubiony przysmak, który schodzi jak świeże bułeczki. I to są takie mini zapiekanki na bułce czosnkowej z serem, tak?
I z pieczarkami.
I z pieczarkami. I to będą takie mini, mini zapiekanki, a tą tradycję u nas, i to jest po prostu na każdej imprezie, tą tradycję zapoczątkowała Ania.
Tak.
Tak, o Jezu, gdzie jesteś taka wysoka.
Ja się
Te, no, teraz to chyba masz z metr dziewięćdziesiąt.
No gdzie? Metr osiemdziesiąt, jak mam to dobrze.
No, yy, także Ania zapoczątkowała tą naszą tradycję.
Tak, wszystkim smakuje, polecam.
O Jezu, one schodzą w ciągu trzech minut. I dobra, idziemy sobie popatrzeć na torta. Przepraszam, Danusia, że otwieram twoją lodówkę. Ale wiesz co, może ja go y, zrobię, jak będzie na zewnątrz, no nie?
No, najlepiej.
E, Danusi torcik, który de facto miał, ja wczoraj wam opowiadałam, że on będzie z bratkami i z truskawkami, ale co się, Danusia, stało? Nie znalazłaś bratków jadalnych, tak?
Znaczy nie, bratki były, nie, bratki to wszystkie są jadalne, ale to chodzi, że bratki jako bratki były, ale kwiatków nie miały.
Aha, no i, no i tak.
Cia.
No i tak się stało, że e, tort, który miał być z bratkami i z truskawkami, e, został z samymi truskawkami, ale przyznajcie, że wygląda uroczo i bardzo mi się podoba. Taki fajny
Zajebisty jest, to nie bardzo się podoba.
torcik. No mega jest. Bardzo ładny torcik, który, wiecie co, te truskawki razem z szypułkami robią robotę, także yy, nie wiem, czy...
Miało być trochę zielska i jest zielsko, co nie?
No jest zielsko, no są kwiatki, troszkę inne, ale są. Ja cię muszę, Danusia, bardzo cię przepraszam, ale ja muszę cię tutaj, znajdź mi jakieś fajne miejsce ze światłem, ja muszę cię te ująć, bo ty tak pięknie wyglądasz dzisiaj. No cudownie.
czterdzieści w końcu, nie?
No w końcu czterdziestka, patrzcie jaka lacha. No czterdziestka, no. <laughs> I życie chyba zaczyna się dla ciebie, no nie? No. Pięknie, naprawdę. Sukienka przepiękna, błyszcząca. Ja uwielbiam błyskotki, także już mnie kupiłaś tą sukienką. <laughs> I tak jest godzina przed pierwszą w nocy i wracamy z imprezy. Akurat jest tak, że od Danusi do naszego domu to jest po prostu rzut beretem. Mamy pięć minut drogi, także... Uff. Ale i tak się zmachałam, dlatego że nie jestem przyzwyczajona do spacerów. Oczywiście to jest bardzo niedobrze i to jest bardzo źle, bo powinnam więcej chodzić na tego typu przechadzki, żeby mieć jakąkolwiek kondycję. Także co, będę zakończała tego vloga. Dziękuję ślicznie za obecność, za odwiedziny i do zobaczenia w następnym. Buziaczki, na razie, pa pa!